Cześć, z tej strony Jacek Branas. Witam Cię na moim vlogu, w którym będę zdradzał tajniki pracy konsultanta. Różnego rodzaju ciekawostki, to co się dzieje w firmach, to w jaki sposób jako konsultant mogę im pomóc i w jaki sposób to robię, myślę, że jest ciekawe. Mi zajęło sporo czasu, zanim znalazłem pracę, w której naprawdę wykonywanie jej lubię. Lubię to robić, chętnie to robię i myślę, że mam sukcesy. A gdybym ich nie miał, nie robiłbym tego już ładne kilka lat. Nie chcę się przechwalać i mówić, kim są moi klienci. Powiem, bo będę o nich opowiadał. Czasami nie mogę zdradzić nazwy, a czasami mogę. Tak, to wtedy się podzielę. Więc jeżeli nie mogę opowiedzieć o danym kliencie, to wybacz. Niestety to w pracy konsultanta bardzo często. W każdym odcinku będę się dzielił albo ciekawą techniką, albo ciekawym przypadkiem, kiedy pracowałem z klientem. Co się udało zrobić, co się udało osiągnąć, czy było łatwo, czy było trudno i jak to działa. Okay? Więc moim takim podstawowym zadaniem, które robię pracując z klientem, to pracuję z ludźmi. Co robię? To jest najczęstsza praca. Pracuję z ludźmi. Więc taka pierwsza podpowiedź, gdybyś się zastanawiał, czy fajnie jest zostać konsultantem i nie przepadasz za pracą z ludźmi, raczej wolisz pracować w odosobnieniu, lubisz pracować z ludźmi, tylko z ludźmi, których lubisz, nie polecam zostania konsultantem. Konsultant musi umieć pracować z klientami, których niekoniecznie lubi, niekoniecznie są dla niego interesujący. Tak często jest. Zdarza się z rzadka, że rezygnuję ze współpracy z klientem, z którym się bardzo mi nie klei. Bo to też jest tak, że kiedy pracujesz z klientem, który nie ma chemii. Musi być ta chemia, tak? Mam taką jedną klientkę, która powiedziała, masz na mnie patent. Nie wiem, jak ty to robisz, Jacek, ale masz na mnie patent. Ja chcę z tobą pracować, chcę widzieć, jak to działa, tak? Podjęła ryzyko, podjęła pewne działania. Mam nadzieję, że nie będzie żałować. Na pewno nie będzie żałować. Działamy. Firma jest w sytuacji, w której ma lekkie problemy związane z pandemią, z obecną sytuacją. Dlatego chcemy ją przezwyciężyć, tą trudną sytuację i iść do przodu. Natomiast to, co dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, to o innym moim kliencie, z którym właśnie zacząłem współpracę.
I to jest bardzo ciekawe, bo pierwsza część mojej pracy polega na tym, że zbieram dane. No, po prostu rozmawiam z ludźmi, porozmawiam z pracownikami, co się u nich dzieje, jakie mają problemy, co im się nie podoba w firmie, co można by robić lepiej. I mam takie jedno pytanie, które bardzo często sprawia trudność wielu. Pytam o czarodziejską różdżkę. To pytanie oczywiście jest tak sformułowane, mówię, ok, wyobraź sobie, że masz czarodziejską różdżkę, która ma niestety albo tylko dwa ograniczenia. Po pierwsze, możesz jej użyć tylko raz. Po drugie, możesz ją użyć tylko w tej firmie. Poza tym ta różdżka nie ma żadnych ograniczeń. I powiem wam, że niektórzy są bardzo, bardzo realni, co by chcieli zmienić. Jest bardzo ciekawe. Niektórzy oczywiście mówią, że tylko jedno, ale mówią dwa albo trzy życzenia, tak? Nawet była jedna osoba, która 4, 5 rzeczy wymieniała i wymieniała, wymieniała, które by chciała zmienić. Dlaczego jedno? Próbuję odkryć, co jest takim faktycznie największym problemem, coś, co najbardziej przeszkadza. Bo popatrzcie, ludzie zgłaszają dużo różnych problemów, wiele rzeczy im się nie podoba w firmie, wiele by chcieli zmienić, ale kiedy muszą wybrać z tego jedną, którą powinni zmienić, to zmienia całą sytuację. Co ty byś zrobił? Co ty byś chciał zmienić w swojej firmie? Jako konsultant zastanów się, co byłoby dobrze zmienić, co byłoby taką, na co machnąłbyś czarodziejską różdżkę i powiedział, tego chcę, żeby było inaczej w tej mojej firmie, w tym moim życiu. I otóż mam takie marzenie, zdradzę wam, mam takie marzenie, żeby parę osób, które oglądają, będą oglądać tego vloga, przynajmniej parę osób z nich zdecydowało się, żeby zostało konsultantem. Będę was inspirował, pokazywał co ciekawsze rzeczy. Będę wam mówił o bardzo ciekawych sytuacjach. Pracowałem kiedyś z klientem, w którym robiliśmy taki warsztat, podczas którego jedną z rzeczy, którą robiliśmy, było przygotowanie planu, co można by było w tej firmie zmienić, żeby poprawić motywację pracowników. To byli menadżerowie średniego szczebla w tej firmie, średniego albo niższego, którzy pracowali. I wiecie, co się okazało? Że wymyślili jedną bardzo ciekawą rzecz. A, warunek był, że nie powinno to firmę kosztować więcej. To znaczy, jeżeli ma to firmę kosztować w jakiś sposób, to powinni znaleźć, powiedzieć, z czego te środki trzeba zabrać. To taka ciekawostka. Znaczy, mogli powiedzieć, ok, tego nie chcemy, a to chcemy. Okay? Natomiast rozwiązanie, które było numer 1, to było 2 lata temu, to Duża firma, ponad 700 osób zatrudnionych, które było numer 1 w ich przypadku, około 70 menadżerów, nawet 80, tak? Które się przewinęło przez warsztat. To nie był jeden warsztat, ale to było coś, co wygrało. To było to, żeby pracownicy, którzy pracują w biurach, pracują w różnego rodzaju miejscach, gdzie nie muszą być cały czas na produkcji, mieli 1 lub 2 dni pracy zdalnej w miesiącu. I wiecie, to nie chodziło o to, że chcieli się lenić. Ja wiem, teraz to brzmi śmiesznie, tak? Fajnie mieć dzień pracy zdalnej, kiedy byśmy chcieli. Nie, nie, nie. Nie, teraz to jest zupełnie inaczej. Ale wtedy było to ich marzeniem, tak? Wiedzieli, że to jest rzecz, której potrzebują. I wiecie, jak to uzasadniali? W ciągu tego jednego, dwóch dni robimy więcej niż przez cały tydzień pracy w firmie. Tą sprawą, dlaczego tak się dzieje, dlaczego faktycznie może tak być, że dużo ludzi pracując zdalnie, w spokoju. Pamiętajcie, to była sytuacja, w której na przykład ci ludzie, nie ma nikogo w domu u nich, tak? Dzieci chodziły do szkoły czy do przedszkola, nie było ich, tak? Więc mogli faktycznie spokojnie popracować w domu. Wiele jest takich rzeczy, które mogłyby poprawić motywację. To, co jest najważniejsze w tym, co robię z firmami, to jest to, że wykorzystuję takie metody, które są relatywnie uniwersalne. To znaczy, nie musimy przygotowywać specjalnych rzeczy dotyczących, nie wiem, jakichś specjalnych narzędzi. Te narzędzia, które stosuję, o których Wam opowiem, są proste, łatwe do zastosowania. A, to pojechałem po bandzie. Nie, nie. Są proste, nie są łatwe do zastosowania, wymagają praktyki, ale jeżeli już ją nabędziesz i posługujesz się tymi narzędziami na co dzień, tak jak ja, to masz łatwość pójścia na skróty. To polega na tym, że kiedy widzisz pewne rzeczy, widzisz, jak się układają w całość, widzisz pewien schemat, tak? To jest rzecz, której chciałbym Cię nauczyć. Chciałbym Ci pokazać, jak można je wykorzystać w codziennej pracy, w tym codziennie, co robimy. Dzisiejszy vlog jest trochę krótszy, ze względu na to, że dopiero zaczynam. Zobaczyć, jaki będzie odbiór. Będę Wam pokazywał. Mam taką nieśmiałą prośbę. Słuchajcie, ja nie wiem, czy Wam to się podoba, czy nie. Dajcie znać. Wiecie jak. Cześć, Jacek Branas, Pogromca Ograniczeń. To jeszcze tylko jedna rzecz. Pogromca Ograniczeń to jest marka, którą próbuję stworzyć. Pytanie, czy się uda. Może napiszcie, czy podoba się Wam taka marka? Uważacie ją za ciekawą, intrygującą?
Ciekaw jestem Waszych opinii. Do zobaczenia.